Istnieją praktyki, które nie wymagają przygotowania ani wiary, a mimo to potrafią przerwać najbardziej uporczywy mechanizm ludzkiego umysłu. Nie działają przez sugestie ani przez wysiłek woli. Działają przez bezpośredni kontakt z rzeczywistością. Zimna woda należy do tej kategorii. W chwili, gdy dotyka ciała, kończy się narracja. Myśl, która przed momentem biegła bez przerwy, zostaje brutalnie zatrzymana. Nie ma czasu na interpretację, nie ma przestrzeni na wspomnienia ani projekcje. Zostaje tylko doświadczenie, surowe i natychmiastowe. Ludzki umysł funkcjonuje jak nieustanny komentator. Nawet w ciszy tworzy opowieści, oceny, przewidywania. Zimna woda nie negocjuje z tym mechanizmem. Ona go przerywa. W ułamku sekundy wszystkie linie myślenia ulegają zawieszeniu, jakby system został odłączony od zasilania. To zawieszenie nie jest pustką w sensie braku, lecz pustką pełną obecności. W tej przerwie pojawia się świadomość, która nie potrzebuje słów, aby istnieć. Dawne tradycje rozumiały ten moment jako wtargnięcie sakrum w codzienność. Nie dlatego, że woda była uważana za magiczną, lecz dlatego, że potrafiła odsłonić to, co zawsze było ukryte pod warstwą automatyzmu. Ego, rozumiane jako struktura kontroli i oporu, traci na chwilę swoją dominację. Nie zostaje zniszczone, lecz uciszone. A w tym uciszeniu ujawnia się głębszy porządek, cichy i stabilny. Pierwszą reakcją ciała na zimno jest szok. Oddech przyspiesza, mięśnie się napinają, system nerwowy przechodzi w tryb alarmowy. To stary mechanizm przetrwania. Jednak jeśli nie pojawia się ucieczka, jeśli nie ma walki z doświadczeniem, reakcja ta zaczyna się transformować. Oddech stopniowo się pogłębia, napięcie ustępuje, a ciało odnajduje nową równowagę w warunkach, które jeszcze przed chwilą wydawały się wrogie. Ten moment przejścia jest kluczowy. To nie zimno samo w sobie ma znaczenie, lecz zmiana relacji wobec niego. Kiedy opór zanika, doświadczenie przestaje być zagrożeniem. Ciało uczy się, że intensywność nie oznacza niebezpieczeństwa. Ta lekcja jest zapisywana głęboko, poza poziomem myśli. Układ nerwowy reorganizuje się, ucząc się pozostawać obecnym zamiast reagować automatycznie. W tym stanie umysł przestaje być centrum dowodzenia. Myśli nadal mogą się pojawiać, lecz nie przejmują kontroli. Są jak dźwięki w tle, które nie zakłócają ciszy.
Ta cisza nie jest brakiem aktywności, lecz pełnią uwagi. Świadomość jest skupiona, stabilna, zakotwiczona w ciele. Nie ma potrzeby interpretowania doświadczenia, ponieważ ono jest wystarczające samo w sobie. Zimna woda działa jak inicjacja, ponieważ wprowadza bezpośrednio w doświadczenie graniczne. Graniczne nie w sensie ekstremalnym, lecz pierwotnym. Granica między kontrolą a poddaniem, między reakcją a obecnością. Przekroczenie tej granicy nie wymaga odwagi rozumianej jako wysiłek. Wymaga jedynie zgody na bycie tu i teraz bez ucieczki. Wielu ludzi żyje w stanie ciągłego napięcia, nie zdając sobie z tego sprawy. Ciało jest stale przygotowane do obrony, umysł stale gotowy do analizy. Zimna woda demaskuje ten stan. Pokazuje, jak głęboko zakorzeniona jest kontrakcja i jak bardzo stała się normą. Jednocześnie oferuje możliwość jej rozpuszczenia, nie poprzez walkę, lecz poprzez pełną obecność. Kiedy napięcie zaczyna ustępować, pojawia się uczucie klarowności. Nie jest to euforia ani ekscytacja. Jest to spokojna świadomość bycia. Zmysły są wyostrzone, ale nie przeciążone. Ciało jest czujne, ale nie spięte. Ta jakość obecności jest rzadko doświadczana w codziennym życiu, ponieważ wymaga całkowitego zatrzymania wewnętrznego dialogu. Zimna woda nie dodaje niczego nowego do ludzkiej natury. Ona usuwa to, co zbędne. Zdejmuje warstwy reakcji, lęku i nawykowego myślenia. To, co pozostaje, jest proste i pierwotne. Świadomość, która nie potrzebuje historii, aby być realna. To właśnie ta prostota stanowi fundament dalszej przemiany. W tej fazie doświadczenia zaczyna ujawniać się coś, co zwykle pozostaje ukryte pod warstwą codziennego pośpiechu. Gdy ciało przestaje walczyć z zimnem, a oddech odnajduje swój naturalny rytm, pojawia się poczucie wewnętrznego uporządkowania. Nie jest to porządek narzucony z zewnątrz, lecz porządek wynikający z braku oporu. Wszystko znajduje swoje miejsce bez wysiłku, jakby organizm przypominał sobie zapomniany schemat równowagi. Ten stan nie jest bierny. Wręcz przeciwnie, jest intensywnie żywy. Uwaga nie rozprasza się na wiele kierunków, lecz koncentruje się w jednym punkcie doświadczenia. Ciało i świadomość działają jak jedna całość. Nie ma rozdziału między obserwatorem a tym, co obserwowane. Zimno jest odczuwane bez komentarza, bez etykiety. Jest czystą informacją, która nie wymaga interpretacji. W tym momencie ujawnia się subtelna, lecz istotna zmiana w funkcjonowaniu układu nerwowego. Zamiast dominacji reakcji obronnych pojawia się stan czujnej stabilności.
Jest to jakość, która pozwala pozostawać otwartym nawet w obliczu intensywności. Ten stan nie jest wynikiem treningu mentalnego. Jest naturalną odpowiedzią organizmu, gdy przestaje on być zmuszany do walki z tym, co jest. Dawne szkoły inicjacyjne rozumiały ten proces jako przejście przez próg. Próg, który oddzielał życie przeżywane mechanicznie od życia przeżywanego świadomie. Zimna woda była jednym z narzędzi, ponieważ nie pozwalała na udawanie. Nie można było pozostać w półśrodku. Albo pełna obecność, albo ucieczka. A w pełnej obecności odsłaniała się prawda o naturze świadomości. Ta prawda nie była koncepcją ani doktryną. Była doświadczeniem bezpośrednim. Świadomość okazywała się czymś stabilnym, niezależnym od zmiennych warunków. Sensacje przychodziły i odchodziły, ale coś pozostawało nieporuszone. To coś nie miało formy ani nazwy, lecz było wyraźnie rozpoznawalne. Było punktem odniesienia, z którego wszystko inne mogło być obserwowane bez lęku. Wraz z tą stabilnością pojawia się nowy rodzaj zaufania. Nie jest to zaufanie do okoliczności ani do kontroli. Jest to zaufanie do własnej zdolności pozostawania obecnym. Ciało uczy się, że nie musi reagować impulsywnie, aby przetrwać. Umysł uczy się, że nie musi przewidywać każdego możliwego scenariusza. Ta nauka zachodzi poza słowami na poziomie bezpośredniego doświadczenia. Efekty tej nauki zaczynają być widoczne poza samą praktyką. Codzienne sytuacje, które wcześniej wywoływały napięcie, są teraz odbierane inaczej. Pojawia się chwila zawieszenia przed reakcją. W tej chwili zawieszenia rodzi się wybór. Możliwość odpowiedzi zamiast automatycznego impulsu. To właśnie ta możliwość stanowi jeden z najgłębszych owoców tej praktyki. Z czasem świadomość staje się bardziej osadzona w ciele. Uwaga nie odpływa tak łatwo w abstrakcję. Kontakt z oddechem, z postawą, z ruchem staje się naturalny. Nie wymaga przypominania ani wysiłku. Jest to rezultat wielokrotnego doświadczenia pełnej obecności w warunkach, które wcześniej były postrzegane jako nieprzyjazne. W tej obecności zaczynają rozpuszczać się stare napięcia emocjonalne. Nie poprzez analizę przeszłych wydarzeń, lecz poprzez bezpośrednie doświadczanie ciała w teraźniejszości. Energia, która była zablokowana w reakcjach obronnych, zaczyna się uwalniać. Proces ten jest cichy, często ledwo zauważalny, ale jego skutki są trwałe. Pojawia się lekkość, która nie wynika z unikania, lecz z integracji. Zimna woda w tym sensie staje się nauczycielem prostoty.
Pokazuje, że nie potrzeba skomplikowanych metod, aby dotknąć istoty świadomości. Wystarczy zgoda na pełne doświadczenie tego, co jest. Ta zgoda nie jest aktem woli, lecz aktem uważności. A z uważności rodzi się przemiana, która stopniowo obejmuje całe życie. W miarę jak ta praktyka staje się powtarzalna, jej działanie zaczyna wykraczać poza chwilowe doświadczenie. Nie jest już tylko momentem intensywności, lecz procesem, który stopniowo zmienia sposób, w jaki świadomość zamieszkuje ciało. Organizm uczy się nowej reakcji na nieznane. Zamiast kurczyć się i bronić, pozostaje otwarty i czujny. Ta zmiana jest cicha, ale głęboka, ponieważ dotyczy fundamentów percepcji. W tym stanie pojawia się zdolność obserwowania impulsów bez konieczności ich realizowania. Myśl pojawia się i zanika. Emocja wznosi się i opada, a świadomość pozostaje nieporuszona. To nie jest dystans ani obojętność. To bliskość bez utożsamienia. Człowiek doświadcza pełni odczuć, nie będąc przez nie pochłoniętym. Ta jakość obecności była od zawsze celem praktyk inicjacyjnych, choć rzadko była osiągana bezpośrednio. Zimna woda działa jak katalizator, ponieważ nie pozwala na półśrodki. Wymusza spotkanie z teraźniejszością bez możliwości ucieczki w rozproszenie. W tym spotkaniu ujawnia się prawda o tym, jak bardzo umysł przyzwyczaił się do ciągłego napięcia. Gdy napięcie zostaje rozpoznane, może zostać rozpuszczone. Nie przez wysiłek, lecz przez uważność skierowaną dokładnie tam, gdzie ono się pojawia. Wraz z rozpuszczaniem napięcia zmienia się jakość energii życiowej. Przestaje ona być nerwowa i rozproszona. Staje się skupiona, stabilna, dostępna. Ta energia nie popycha do działania, lecz wspiera klarowność. W codziennych czynnościach pojawia się poczucie płynności. Ruchy są prostsze, decyzje mniej chaotyczne, a uwaga mniej podatna na zakłócenia. W tej fazie zaczyna być wyraźnie odczuwalne połączenie między oddechem a stanem świadomości. Oddech nie jest już tylko funkcją fizjologiczną. Staje się mostem. Każdy pełny wdech pogłębia obecność. Każdy spokojny wydech rozpuszcza resztki oporu. To nie jest technika oddechowa, lecz naturalna reakcja organizmu, który znalazł się w stanie równowagi. Dawne tradycje mówiły o oczyszczeniu, nie w sensie moralnym, lecz energetycznym. Zimna woda była postrzegana jako narzędzie, które przywraca przepływ tam, gdzie doszło do zastoju.
Współczesny język nie jest tu konieczny, aby zrozumieć efekt. Po doświadczeniu zimna wiele osób odczuwa lekkość, jasność i wewnętrzną przestrzeń. Te odczucia są bezpośrednim sygnałem reorganizacji wewnętrznej. Wraz z tą reorganizacją zmienia się relacja z trudnością. Trudność przestaje być wrogiem, a staje się informacją. Ciało, które nauczyło się pozostawać obecne w zimnie, potrafi pozostać obecne także w napięciu emocjonalnym czy niepewności. Ta zdolność nie eliminuje wyzwań, lecz zmienia sposób ich przeżywania. Zamiast walki pojawia się ciekawość i uważność. W tej uważności pojawia się również głębszy kontakt z samym sobą. Nie z obrazem siebie, nie z historią osobistą, lecz z bezpośrednim poczuciem istnienia. To poczucie nie potrzebuje potwierdzenia. Jest oczywiste, gdy umysł przestaje je zagłuszać. Zimna woda odsłania je poprzez swoją bezkompromisowość. Nie oferuje pocieszenia, ale oferuje prawdę. Ta prawda nie jest dramatyczna, jest prosta i cicha. Mówi, że świadomość jest zawsze dostępna, niezależnie od warunków. Że obecność nie wymaga idealnych okoliczności. Że można być w pełni tu nawet wtedy, gdy doświadczenie jest intensywne. Ta wiedza nie jest przechowywana w pamięci, lecz w ciele. Jest odczuwana, a nie zapamiętywana. W miarę jak ta wiedza się stabilizuje, życie zaczyna być przeżywane z innego miejsca. Nie z miejsca reakcji, lecz z miejsca obecności. Zimna woda była tylko bramą. To, co się przez nią odsłania, pozostaje dostępne w każdej chwili, gdy uwaga powraca do ciała i oddechu. W ten sposób praktyka przestaje być oddzielnym rytuałem, a staje się częścią codziennego istnienia. W końcowej fazie tego procesu pojawia się zrozumienie, które nie ma formy myśli, lecz jest jasnym odczuciem wewnętrznym. Człowiek zaczyna rozpoznawać, że to, czego szukał w praktykach, naukach i wyjaśnieniach, było zawsze obecne. Zimna woda nie stworzyła tej jakości, lecz ją odsłoniła. Usunęła warstwy przyzwyczajeń, reakcji i obron, które przez lata oddzielały świadomość od bezpośredniego doświadczenia bycia. To odsłonięcie przynosi ze sobą głęboki spokój. Nie jest to spokój wynikający z braku bodźców, lecz spokój zakorzeniony w zdolności pozostawania obecnym niezależnie od warunków. Ciało, które przeszło przez intensywność zimna bez ucieczki, zna już tę zdolność.
Nie musi jej udowadniać. Ona staje się naturalnym stanem odniesienia, punktem, do którego można powracać w każdej chwili. W tym stanie relacja z rzeczywistością ulega uproszczeniu. Zamiast ciągłego analizowania pojawia się bezpośredni kontakt. Zamiast interpretowania doświadczenia pojawia się gotowość do jego przyjęcia. Ta prostota nie oznacza naiwności. Oznacza klarowność. Świadomość przestaje się rozpraszać na zbędne wątki, a energia życiowa przestaje być marnowana na opór. Z czasem ta klarowność zaczyna przenikać wszystkie obszary życia. Codzienne czynności są wykonywane z większą uważnością, rozmowy stają się bardziej autentyczne, a reakcje mniej impulsywne. Nie dlatego, że ktoś stara się być inny, lecz dlatego, że wewnętrzny punkt ciężkości się zmienił. Obecność stała się ważniejsza niż kontrola. W tym miejscu praktyka zimnej wody przestaje być postrzegana jako wyzwanie. Staje się przypomnieniem. Przypomnieniem o zdolności bycia całkowicie tutaj. O zdolności oddychania nawet w obliczu intensywności. O zdolności zaufania własnemu doświadczeniu bez konieczności jego natychmiastowego oceniania. To przypomnienie ma wartość tylko wtedy, gdy jest regularnie odnawiane. Dawne tradycje podkreślały znaczenie powtarzalności. Nie chodziło o dyscyplinę dla samej dyscypliny, lecz o stabilizację doświadczenia. Jednorazowe przebłyski świadomości są cenne, lecz nietrwałe. Dopiero regularny kontakt z intensywnością i obecnością pozwala zakorzenić tę jakość głębiej. Zimna woda była jednym z narzędzi, ponieważ była zawsze dostępna i nie wymagała skomplikowanych przygotowań. W tej regularności zachodzi stopniowa przemiana. Układ nerwowy uczy się nowego wzorca reagowania. Zamiast natychmiastowej kontrakcji pojawia się przestrzeń. Zamiast chaosu pojawia się porządek. Ten porządek nie jest sztywny, jest elastyczny i żywy. Pozwala na adaptację bez utraty kontaktu z sobą. Wraz z tą przemianą pojawia się głębsze poczucie integralności. Człowiek przestaje czuć się podzielony pomiędzy myślami, emocjami i ciałem. Wszystkie te aspekty zaczynają współistnieć w jednym polu świadomości. Ta integracja nie jest efektem intelektualnego zrozumienia, lecz rezultatem wielokrotnie przeżytej obecności. Ostatecznie to, co pozostaje, jest niezwykle proste. Jest to zdolność powrotu do siebie, do oddechu, do ciała, do chwili obecnej.
Zimna woda była tylko jednym z przejść, jednym z progów. To, co się za nim odsłania, nie jest związane z żadnym rytuałem. Jest dostępne zawsze, gdy uwaga przestaje uciekać. W ten sposób praktyka zamyka swój krąg. Nie prowadzi do czegoś zewnętrznego, lecz do domu. Do miejsca, w którym świadomość jest spokojna, obecna i żywa. To powrót, który może dokonywać się wielokrotnie, za każdym razem, gdy człowiek decyduje się pozostać w pełni obecny. I w tej obecności odnajduje to, co było celem od samego początku.